Wiosenny spacer, ekologiczne wystawy i mnóstwo darmowych sadzonek, kwiatów i krzewów to tylko niektóre atrakcje przygotowane przez miasto Kraków na zbliżające się Dni Ziemi. W tym roku zapraszamy do świętowania do Nowej Huty, a konkretnie na Aleję Róż. To tam będziemy czekać na mieszkańców z mocą atrakcji, przydatnymi informacjami i muzycznymi niespodziankami przygotowanymi przez najmłodszych krakowian.
Będziemy hucznie jak co roku obchodzić te Dni Ziemi. Zapraszamy na nasze występy. My jesteśmy z przedszkola numer 88, Wesołe Ósemki z osiedla Wandy 2. A dzieci teraz dadzą próbkę swojej, popiszą się swoją piosenką, którą będą śpiewać. Uwaga! Bo my
Jesteśmy pokolenie nowe. Na ekologię już postawić czas. Nie pozwolimy dzisiaj nas zaśmiecać, ani zadymiać naszych pięknych miast.
A rozpoczniemy od wspólnego sadzenia miododajnych lip i krzewów różanych wzdłuż ulicy Warszawskiej. Start godzina 10. Później w samo południe zapraszamy na wiosenne spacery z nowohucianinem roku, doktorem Zygmuntem Kiszką. Pierwszy po Parku Ratuszowym i Szwedzkim, a drugi po Lasku Mogilskim. Równolegle od godziny 11 prowadzona będzie akcja Drzewa za butelki. Wystarczy przynieść 50 butelek PET, puszek aluminiowych albo zużytych baterii, by dzięki otrzymanym sadzonkom kwiatów odmienić swój balkon albo ogród na wiosnę.
W zeszłym roku bardzo dużo ludzi przynosiło po prostu te butelki. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby nie zanieczyszczać gleby i środowiska.
To już 21. edycja Dni Ziemi. W Krakowie imprezę organizuje Wydział Kształtowania Środowiska Urzędu Miasta Krakowa.
Myślę, że to jest super pomysł i powinno być ta tradycja kontynuowana.